Dwanaście. Pycha i prostota w stosunkach społecznych. Trudno byłoby może znaleźć przedmiot właściwszy niż pycha do stwierdzenia, że przeciwności w dojściu do życia lepszego, spokojniejszego i silniejszego spoczywają więcej w nas samych, aniżeli w okolicznościach. Różnorodność, a nade wszystko kontrast położeń społecznych wywołują różnego rodzaju nieuniknione starcia. Lecz o ileż stosunki między członkami jednego społeczeństwa byłyby, pomimo wszystkiego, uproszczone, gdybyśmy umieli innym natchnąć je duchem. Zrozumiejmy najpierw, że nie różnice klasowe, zawodowe, nie fantastyczne uśmiechy losu i przeznaczenia całkiem odmienne wywołują niesnaski pomiędzy ludźmi. Gdyby tak było, widzielibyśmy sielankowy spokój pomiędzy kolegami różnego rodzaju, pomiędzy ludźmi związanymi interesami i losem jednakiem. Wszyscy wiedzą przeciwnie, że najzawziętsze spory powstają wśród ludzi bliskich sobie i że nie ma gorszej wojny niż wojna domowa. A najzawziętszą zaporą do porozumienia ludzkiego jest zawsze i przede wszystkim pycha. Pycha czyni człowieka podobnym do jeża, który za każdym dotknięciem rani. Zastanówmy się najpierw nad pychą możnych i wielkich tej ziemi. To, co mnie najbardziej razi w bogaczu przejeżdżającym karetą, to nie jego ekwipaż, nie stroje, nie liczba i postawa jego służby. To jego pogarda. Największy jego majątek nie drażni mnie, o ile nie mam bardzo złego charakteru. Lecz jeżeli on mną pomiata, jeżeli mnie lekceważy, jeżeli całym zachowaniem daje mi odczuć swoją wyższość tylko dlatego, że jestem uboższym, oto co mnie źle usposabia. Następnie sprawia mi on przykrość, a przykrość bezcelową. Nie najniższe, lecz najszlachetniejsze części mojej istoty burzą się wobec tej pychy drażniącej. Nie posądzajcie mnie o zazdrość. Nie odczuwam zazdrości. Moja godność człowiecza jest dotknięta. Każdy człowiek znający życie nabrał rozlicznych doświadczeń usprawiedliwiających nasze twierdzenia. Nie potrzeba szukać daleko dla uplastycznienia tych wrażeń. W pewnych środowiskach oddanych interesom materialnym pycha majątkowa do tego stopnia bierze górę nad wszystkim, że ludzie są oceniani tak, jak się ocenia papiery wartościowe. Zawartość szkatuły jest miarą szacunku. Wyższa sfera towarzyska posiada większe fortuny, średnia mniejsze. Wreszcie mamy ludzi niezamożnych i biednych. Stosunki wzajemne zależne są od stopy majątkowej. Ludzie względnie zamożni, którzy lekceważą uboższych, doznają ze swej strony wzgardy od bogatszych. Żądza dorównania drugim szerzy spustoszenie wszędzie. Podobne środowisko zdaje się być wybranym dla rozwoju złych instynktów.
To nie bogactwo jednak, lecz ducha panującego w tym środowisku należy obwiniać. Niektórzy bogacze, zwłaszcza ci, którzy z ojca na syna przyzwyczajeni są do dobrobytu, nie mają gruboskórnych uczuć, lecz zapominają, że pewna delikatność nie pozwala na zaznaczanie kontrastów. Przyznając, że nie ma nic złego w zbytkownym życiu, nie możemy uznać za niezbędne roztaczanie tego zbytku, drażnienie niem oczów ludzi nie mających zaspokojonych najniezbędniejszych potrzeb, stawianie przepychu w zetknięciu z nędzą. Dobry smak i pewnego rodzaju skromność nie pozwalają człowiekowi zdrowemu mówić o swym apetycie świetnym, śnie kamiennym i całej rozkoszy życia wobec drugiego, którego powolna konsumpcja zabija. Dużej liczbie ludzi bogatych brakuje taktu, a tym samym niekiedy litości i ostrożności. Czyż wolno im wówczas skarżyć się na zazdrość? Im, którzy wszelkimi sposobami starali się ją wywołać? Przede wszystkim wszakże grzeszą brakiem roztropności ludzie, którzy swoją pychę pokładają w majątku i nieopatrznie dają się pociągnąć pokusom zbytku. Najpierw uważanie bogactwa za osobistą zaletę jest śmiesznością, błędem i naiwną pomyłką co do wartości istotnej powłoki i wnętrza. Nie będę długo rozwodził się nad tą kwestią, zbyt jest bolesną. A jednak czyż można powstrzymać się, aby nie powiedzieć zainteresowanym: strzeżcie się, nie łączcie tego, co posiadacie, z tym, czym jesteście. Poznajcie głębiej blaski światowe i zrozumiejcie ich nędzę moralną. Pycha zastawia nam zasadzki i sidła śmieszne. Wystrzegajmy się jej, bo ona nas czyni nienawistnymi bliźnim i pozbawionym trzeźwego sądu. Człowiek, którego bogactwo przejmuje zarozumiałością i pychą, zapomina skądinąd najważniejszej rzeczy, że posiadanie nakłada obowiązki społeczne. Zapewne własność indywidualna jest równie prawomocną jak istnienie jednostki i jak jej swoboda. Te dwie rzeczy są nierozłączne i można nazwać utopią brzemienną niebezpieczeństwami napadanie na tak pierwiastkowe podstawy wszelkiego życia. Lecz jednostka związana jest ze społeczeństwem każdą fibrą swoją i wszystko, co czyni, czynić powinna z uwagą na ogół zwróconą. Posiadanie jest zatem mniej przywilejem, z którego chlubić się należy, niż ciężarem dającym odczuwać swoją wagę. Jak wszelką działalność społeczną poprzedza praktyka, niekiedy uciążliwa, tak również używanie bogactwa powinno być poprzedzone odpowiednim przygotowaniem. Umiejętność posiadania jest sztuką nie najłatwiejszą. Nie każdy człowiek umie być bogatym.
W rękach zbyt dużej liczby ludzi bogactwo, podług jowialnego a groźnego porównania Lutra, przypomina harfę w pazurach osła. Nie mają najmniejszego pojęcia, jak się z niem obejść. To też spotykając człowieka bogatego, a prostego jednocześnie, to jest uważającego bogactwo jako środek dopełnienia posłannictwa na ziemi, należy schylić przed nim czoło, bo niezawodnie jest prawdziwym człowiekiem. Przebył doświadczenia, zwyciężył przeszkody, odniósł tryumf nad przeszkodami. Nie porównywa zawartości swej sakiewki z zawartością umysłu i serca i nie cyframi szacuje swych bliźnich. Wyjątkowe stanowisko nie tylko go nie wywyższa, lecz przeciwnie, upokarza, ponieważ czuje dobrze, ile mu brakuje, aby mógł stanąć na wysokości zadania. Pozostał człowiekiem. Oto wszystko. Jest uczynnym, ofiarnym, majątek nie odsuwa go od reszty ludzi, lecz przeciwnie, zbliża do nich bardzo. Oceniają go wszyscy, którzy nie są pozbawieni poczucia sprawiedliwości, pomimo że opinie bogaczów popsuli ludzie egoistyczni i pyszni. Każdy, zbliżając się do niego, patrzy na jego życie, zastanawia się nad sobą i pyta, co byłoby się stało ze mną w położeniu podobnym. Czy miałbym tę skromność, tę ofiarność, tę szlachetność? Czy umiałbym używać swego majątku tak, jakby był własnością cudzą? O ile będzie istniał świat i społeczeństwo ludzkie, o ile cierpkie starcia materialne szarpać będą ludzkością, o ile zazdrość i egoizm nie przestaną panoszyć się na ziemi, zawsze bogactwo owiane duchem prostoty budzić będzie szacunek. Nie tylko szacunek, ale wybaczenie istnienia. Nie tylko wybaczenie, ale nawet miłość. Pycha wywołana bogactwem jest mniej szkodliwą od pychy rozbudzonej potęgą. A przez potęgę rozumiem wszelką władzę człowieka nad człowiekiem, władzę tak ograniczoną jak nieograniczoną. Nie ma sposobu uniknięcia, aby w świecie nie było ludzi nierównie potężnych. We wszelkiej organizacji hierarchia sił istnieć musi. Lecz jeżeli zamiłowanie władzy jest bardzo rozpowszechnionym, ducha władzy znaleźć trudno. Wskutek złego pojmowania i używania tego ducha prawie zawsze ludzie kompromitują powierzoną sobie władzę. Władza wywiera wpływ niesłychanie wielki na człowieka, który ją piastuje. Także musi on mieć głowę bardzo silną, aby jej ta władza nie zawróciła. Osłabienie ogarniające cesarzów rzymskich w epoce ich wszechmocy jest chorobą powszechną, której symptomaty istniały po wsze czasy.
W każdym człowieku drzemie tyran i czeka sposobności, aby się rozbudzić. Otóż tyran jest najgorszym wrogiem władzy. Podaje nam jej nieznośną karykaturę, stąd niezliczone komplikacje społeczne, nienawiści, starcia. Wszelki człowiek mówiący do drugich, zależnych od niego, róbcie to, ponieważ taka jest moja wola, albo lepiej jeszcze, taka jest moja fantazja, źle czyni. W każdym z nas tkwi coś, co nas zniewala do oporu władzy osobistej i temu czemuś nie można odmówić szacunku. W gruncie rzeczy wszyscy jesteśmy równi. Nikt nie ma prawa narzucać mi posłuszeństwa, dlatego tylko, że on jest nim, a ja jestem mną. Rozkaz taki upadla mnie, a upadlanie siebie nie jest dozwolonem. Trzeba było żyć w szkołach, w warsztatach, w wojsku, w administracji, zwracać pilnie uwagę na stosunek panów do służby, badać przewagę człowieka nad człowiekiem, aby nabrać pojęcia o złych skutkach stosowania władzy z arogancją. Złe stosowanie władzy czyni z duszy wolnej duszę niewolniczą, duszę pełną buntu. A szczególnie zgubnym i antyspołecznym jest wówczas, kiedy ten, kto rozkazuje, jest zbliżonym dolą do tego, który słucha. Najbardziej nieubłaganym tyranem jest tyran na małą skalę. Majster w warsztacie, podmajstrzy nawet z większym okrucieństwem nieraz postępuje niż dyrektor fabryki ze swymi podwładnymi. Kapral bywa sroższym dla żołnierza niż pułkownik. W niektórych domach, gdzie pani domu niewiele lepsze posiada wychowanie od swej służącej, stosunek wzajemny tych dwóch istot pod jednym dachem żyjących przypomina stosunek więźnia do dozorcy twierdzy. Biada każdemu, kto wpada w ręce zwierzchnika, pijanego swą władzą. Pokora jest pierwszym obowiązkiem każdego piastującego władzę. Pycha powinna być daleką od władzy. My nie jesteśmy prawem. Prawo jest ponad wszystkimi głowami. My tłumaczymy prawo, lecz aby mu nadać cenę w oczach innych, potrzeba przede wszystkim, abyśmy sami uległymi mu byli. Rozkazywanie i posłuszeństwo w społeczeństwie ludzkim są dwiema postaciami jednej i tej samej cnoty – dobrowolnego ulegania. Po większej części nie słuchają was dlatego, że wy nie słuchaliście pierwej. Tajemnica wpływu moralnego należy do tych, którzy umieją rozkazywać z prostotą, umieją łagodzić ostrość czynu. Władza ich nie spoczywa ani w galonach, ani w tytułach, ani w przepisach karnych. Nie używają ani batoga, ani groźby, a jednak otrzymują wszystko. Dlaczego? Dlatego, że oni sami są gotowi na wszystko i wszyscy to odczuwają.
Człowiek ma prawo żądać od drugiego ofiary czasu, pieniędzy, upodobań, namiętności, wówczas, gdy sam zdecydowany jest na te ofiary, jeżeli wewnętrznie uczynił je poprzednio. W rozkazie człowieka ożywionego tym duchem spoczywa jakaś potęga wielka, która udziela się innym i skłania tych innych do posłuszeństwa i do spełniania nałożonego obowiązku. We wszystkich dziedzinach działalności ludzkiej są wodzowie, którzy podtrzymują, budzą natchnienie, elektryzują żołnierzy swoich. Pod ich kierunkiem te zastępy rycerzy zdolne są do cudów, zdolne są do nieludzkich wysiłków, gotowe iść w ogień. Jak to ludzie prości mówią, iść w ogień z zapałem. Obok pychy wielkich jest pycha maluczkich, a jedna i druga z jednego źródła płyną. Człowiek, który mówi prawo to ja, nie tylko jest zwierzchnikiem wyniosłym, pysznym, wywołującym bunt samą swoją postawą, ale jest nadto władcą nieuznającym żadnej nad sobą władzy. Istnieje duża liczba ludzi, których wszelka wyższość drażni. Dla nich rada jest obrazą, krytyka obelgą, rozkaz zamachem na wolność. Uznawać cośkolwiek lub kogośkolwiek wydaje im się zboczeniem umysłowym. Mówią na swój sposób, poza nami nie ma miejsca dla nikogo. Do szeregu pysznych należy również zaliczyć ludzi drażliwych i podejrzliwych niepomiernie, którzy będąc na stanowisku skromnym znajdują zawsze, że ich zwierzchnicy nie zachowują się w nich z należytymi względami, których najlepszy i najbardziej ludzki człowiek nie zdoła nigdy zadowolić, którzy spełniają obowiązki z minami ofiar. U tych ludzi gra przede wszystkim rolę źle umieszczona miłość własna. Nie umieją spełniać swych obowiązków z prostotą, utrudniają swoje życie i cudze śmiesznymi wymaganiami i niesłusznymi podejrzeniami. Badając ludzi z bliska, ze zdumieniem stwierdzamy, jak bardzo pycha rozpanoszona jest pomiędzy ludźmi noszącymi miano pokornych. Tak wielka jest potęga tego występku, że dochodzi do wzniesienia wokoło ludzi żyjących w najskromniejszych warunkach wysokiego muru, odgraniczającego ich od reszty bliźnich. Za tym murem kryją się odosobnieni, zabarykadowani ambicjami i pogardą, równie niedostępni jak wielcy tej ziemi wśród swoich arystokratycznych przesądów. Błyszcząca czy ciemna pycha niesie sztandar nieprzyjacielski rodzaju ludzkiego, zawsze jednakowa w nędzy i na wyżynach, samotna i słaba, nieufna do wszystkich, komplikująca wszystko. Zawsze będziemy to samo powtarzać, że jeżeli między różnymi klasami społecznymi istnieje tyle nienawiści i nieprzyjaźni, to zawdzięczamy to więcej czynnikom wewnętrznym, aniżeli zewnętrznym okolicznościom. Antagonizm interesów i kontrast położeń stwierdzają rozpadliny pomiędzy nami. Temu nikt nie zaprzeczy.
Pycha wszakże zamienia te rozpadliny na przepaście i z głębi tych przepaści woła na obydwa brzegi: nie ma nic wspólnego pomiędzy nami. Nie odmalowaliśmy jeszcze należycie pychy, lecz jest niepodobieństwem uplastyczniać wszystkie jej postacie. Najpoważniejszym zarzutem, jaki jej czynię, jest, że miesza się do wiedzy i że ją wyjaławia. Wiedzę, zarówno jak bogactwo i potęgę, zawdzięczamy naszym bliźnim. Jest to siła społeczna, która służyć powinna, a ona służyć nie może, jeżeli ludzie oświeceni nie zbliżają się sercem do nieoświeconych. Kiedy wiedza zmienia się w narzędzie ambicji, przynosi sama sobie szkodę. Cóż powiedzieć o pysze szlachetnych ludzi? Ona istnieje i czyni cnotę nawet wstrętną. Sprawiedliwy, który odczuwa skruchę wskutek zła popełnianego przez innych, nie uchybia solidarności i prawdzie społecznej. Przeciwnie, sprawiedliwy pogardzający innymi za ich winy i błędy odsuwa się od ludzkości, a jego zalety zniżone do poziomu bezcelowej ornamentacji próżności stają się podobne do bogactw nieożywionych dobrocią, do władzy nieumiarkowanej duchem posłuszeństwa. Cnota wyniosła jest równie antypatyczną jak bogactwo pyszne, jak władza arogancka. Nadaje ona człowiekowi znamiona i postawę objawiające coś niemal wyzywającego. Jej przykład nie pociąga, lecz oddala. A ci, których raczy zaszczycać swemi dobrodziejstwami, czują się jakby policzkowani. Zakończmy wreszcie. Błędnem jest mniemanie, że nasze dobytki jakiegokolwiek bądź rodzaju powinny być oddane na usługę próżności. Każdy z tych dobytków stanowi dla człowieka posiadającego go dług i zobowiązanie, nie zasadę do chwały. Dobra materialne, władza, wiedza, zalety serca i umysłu stają się czynnikami niezgody, jeżeli służą tylko do zasilania pychy. Mogą być dobroczynnymi wówczas, kiedy są dla tych, którzy je posiadają, przedmiotami skromności. Bądźmy pokornymi, jeżeli mamy duży majątek, bo on dowodzi, że jesteśmy dłużnikami. Wszystko, co człowiek posiada, zawdzięcza komuś, a czy jesteśmy pewni, że zdołamy spłacić nasze długi? Bądźmy pokornymi, jeżeli spoczywają na nas wysokie zadania, jeżeli dzierżymy w naszym ręku dolę cudzą. Bo niepodobna, aby człowiek trzeźwo patrzący nie odczuwał, że przyjdzie mu z trudem spełnić dobrze obowiązek poważny. Bądźmy pokornymi, jeżeli posiadamy dużo wiadomości, ponieważ one posłużą do skonstatowania bezkresu nieznanego, do porównania naszej atomowej pracy wynalazczej z działalnością, trudami i odkryciami drugich.
Wreszcie bądźmy pokorni, jeżeli szczycimy się cnotą, ponieważ nikt nie może lepiej odczuwać swoich błędów, jak człowiek z sumieniem bardzo wyrobionym. I nikt nie może bardziej od takiego człowieka uznawać potrzeby pobłażliwości dla drugich i bardziej cierpieć nad złem, jakie ci inni popełniają. A cóż robić z odznaczeniami niezbędnymi, powiecie może? Czyż to prostota nie zniesie poczucia różnic niezbędnych w dobrze funkcjonującym społeczeństwie? Nie uznaję potrzeby kasowania różnic, stopni, odznaczeń, hierarchii. Mam przekonanie, że to, co odznacza człowieka, spoczywa nie w stopniach, nie w urzędach, nie w mundurach, nie w majątkach, ale w nim samym. Więcej niż kiedykolwiek nasza epoka dowiodła próżności odznaczeń czysto zewnętrznych. Aby mieć znaczenie, czyż wystarcza płaszcz cesarski i królewskie berło? Czy wystarczają galony, ordery i wstęgi? Zapewne odznaczenia zewnętrzne nie są naganne, mają wartość, mają pożytek, lecz pod warunkiem, że pokrywają coś cennego, nie zaś tylko próżnię. Z chwilą, kiedy przestają odpowiadać czemuś, stają się niepożytecznymi i niebezpiecznymi. Najlepszym sposobem odznaczenia się jest posiadanie wysokiej wartości. Jeżeli chcemy, aby odznaczenia społeczne, tak potrzebne, szanowne same przez siebie, były istotnie szanowane, powinniśmy na nie zasługiwać istotnie. Inaczej ściągamy na nie wzgardę i nienawiść. Niestety jest rzeczą zbyt pewną, że szacunek niknie między nami, lecz nie należy obwiniać o to odznaczenia znamionującego to, co wymaga poszanowania. Przyczyna zła tkwi w przesądzie, że wysokie stanowisko uwalnia od spełniania zwykłych obowiązków życia. Zdaje nam się, że wzniesienie w hierarchii społecznej wyzwala spod prawa, podczas kiedy przeciwnie, duch społeczeństwa i prostoty wzmagać się powinien w miarę tego wzniesienia. Z tego wynika, że ci, którzy najwięcej wymagają szacunku dla swych godności, najmniej dokładają usiłowań, aby na ten szacunek zasłużyć. Tym sposobem szacunek znika. Jedyne wyróżnienie potrzebne to wyróżnienie polegające na usiłowaniu dążenia do doskonałości. Człowiek usiłujący być lepszym staje się pokorniejszym, przystępniejszym, więcej poufałym, nawet z tymi, którzy niżej stoją od niego. Ponieważ jednak zyskuje na bliższym poznaniu, hierarchia nic na tem nie traci, a on, siejąc mniej pychy, zbiera więcej poszanowania.